Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj mamy vlog z wesela mojej siostry. Jestem bardzo podekscytowana.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Ta noc była krótka, ja się położyłam około godziny pierwszej, a wstawałam o godzinie 7. Moja siostra wstawała o 6, ja wstawałam o 7 i teraz jest 8:30 i za chwilkę jedziemy już do hotelu, bo musimy być tam na godzinę 10. Moja siostra ma na godzinę 10 fryzjera, natomiast ja mam makijażystkę dopiero na godzinę 11, ale też mam co robić w hotelu, więc nie będzie to jakiś, wiecie, duży problem. I jedyne co, to czuję się troszeczkę niekomfortowo nagrywając dla Was bez makijażu. Włosy mam uczesane, wiecie, rozczesane, w sumie tylko rozczesane i założone na opaskę, ponieważ również będę miała fryzjera. I nie robiłam żadnego makijażu, jak wiecie, rzadko kiedy pokazuję się Wam bez makijażu. I to nie dlatego, że się siebie wstydzę czy cokolwiek, tylko po prostu zawsze wolę przykryć jakieś, wiecie, niedoskonałości. Czuję się bardziej komfortowo, ale widzę, że moja broda nie wygląda najgorzej. I powiem Wam, że nie wierzę, że nadszedł wreszcie ten dzień. Noc była krótka, intensywna. Porten Aben skończył się właśnie chwilę po północy i po prostu się szybko położyliśmy do łóżka. Najgorsze było też to, że przed chwilką jeszcze musieliśmy się dopakować, wiecie, takie rzeczy, szczoteczki do zębów, nie wiem, perfumy i rzeczy, których po prostu trzeba było użyć rano. Dopakowaliśmy właśnie przed chwilką, przygotowaliśmy się i za chwilkę właśnie ruszamy. Ja niestety przez tą przesilną rękę nie chciałam znowuż nagrywać z ręki, dlatego przyszłam tutaj do kuchni. Co prawda za mną jest okno, a powinnam nagrywać odwrotnie, ale niestety nie mam warunków. Natomiast nie przejmuję się tym zbytnio, bo zaraz będę w hotelu i będę na wózku elektrycznym, więc będzie mi dużo prościej dla Was nagrywać. Będę też sobie musiała podłączyć aparat, chociaż tam nie ma konieczności, mogę sobie w trakcie na sali podłączyć, bo mam ze sobą powerbank. Wszystko jest gotowe. Ja już praktycznie jestem gotowa do wyjścia, tylko muszę ubrać buty i założyć biżuterię. To jest wszystko, czego potrzebuję. To jest naprawdę niesamowite. Tak długo trwały przygotowania do wesela i do ślubu i nagle nadszedł ten dzień, że aż ciężko w to uwierzyć. Na pewno znacie taki stan, jak na coś długo czekacie i potem nagle ten dzień nadchodzi i macie takie, okej, to już dzisiaj, tyle na to czekałam, ale to już dzisiaj. To jest zawsze takie przedziwne uczucie, które nawet ciężko opisać. Ja tak miałam właśnie z koncertem Ich Troje, na który czekałam chyba ponad rok, więc później jak był ten dzień, to też miałam krótko dzisiaj, a przecież dzisiejszy dzień będzie jeszcze, jeszcze dużo ponad to. Chyba powolutku muszę kończyć, bo już jedziemy, więc myślę, że na sali się do Was odezwę troszeczkę tak dłużej. I powiem Wam, że jest 8:30, ale krótko spałam i mój mózg jeszcze nie pracuje. Muszę chyba za chwilkę sobie jakąś kawę wypić w hotelu, bo Powiem wam, że no jest ciężko i ciężko mi zebrać myśli, ciężko mi coś dla was nagrać.
Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand, you're all that I have now. I won't let you go, 'cause I found all the answers in you. Ooh, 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 ooh. Take me away. I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me.
Dotarliśmy już do hotelu, jest teraz około godziny 10:20. Przed chwileczką widzieliście wystrój sali weselnej. Teoretycznie mogłabym tam nagrać dla was już wczoraj, bo sala była już wczoraj gotowa, ale dopiero dzisiaj doszły dodatki, tablica, doszły również dekoracje kwiatowe, bo dopiero dzisiaj pani dekoratorka tutaj zawitała właśnie od kwiatów i powiem wam, że wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Jak pewnie się zorientowaliście, sala jest ogromna i też jest bardzo dużo stolików, bo będzie to bardzo duże wesele i naprawdę ja doceniam gust mojej siostry. Wszystko wymyśliła sobie w kolorach właśnie bieli i złocie i wygląda to naprawdę rewelacyjnie. To jest jakiś styl weselny, nie pytajcie mnie, bo ja się na tym nie znam, siostra sama wybrała, sama tutaj powiedziała, ponieważ cała sala została przygotowana przez właśnie tutaj panią z hotelu, natomiast wszystkie takie dekoracje, dodatki, kwiaty zostały przygotowane przez specjalną panią dekoratorkę. Więc wszystko wygląda przegenialnie, jest przepięknie, są już numery stolików, dodatkowo też stół państwa młodych jest troszeczkę wysunięty do przodu, żebym ja i Martyna bez problemu mogły wymanewrować wózkiem. Stoły też są rozsunięte dość szeroko, jak widzieliście, tak żebym nie miała problemu, żeby podjechać wózkiem do konkretnego stolika. Wiadomo, że nie każdy stolik mnie interesuje, bo tutaj skupiam się bardziej na tych osobach, które znam, bo też część osób wczoraj poznałam na Portenabęcie, ale też wiecie, będę poznawać dzisiaj. I powiem Wam, że dojdę do każdego stolika, a do tych, gdzie jest na przykład nasza rodzina, dojdę bez problemu, więc bardzo mnie to cieszy. W ogóle zobaczcie, ja wstałam 3 godziny temu, a jak mi się czoło świeci. Najlepsze jest to, że to nie jest tłuste, tylko po prostu mi się, mam taki naturalny blask czoła, co mnie strasznie denerwuje. Ale za około 40 minut mam makijażystkę i potem pani fryzjerka będzie mnie czesać. Już mniej więcej wymyśliłyśmy jaką fryzurę, więc bardzo się cieszę.
Już od 20 minut moja siostra jest na fryzurze ślubnej i później właśnie ma makijaż, a zanim jeszcze pani fryzjerka zrobi jej fryzurę, bo to ma zająć około 3 godziny, to zarówno mnie i Martynę pani makijażystka zdąży pomalować. Więc jak widzicie, to wszystko jest poukładane. I wybaczcie za ten taki chaotyczny, pocięty klip ten poranny, ale naprawdę mój mózg jeszcze nie działał. I chciałam Wam pokazać, jak świetnie wygląda ta sukienka. Zobaczcie. Wydaje mi się, że wygląda naprawdę świetnie. Oczywiście nagram roleczkę i to, co chciałam powiedzieć, tylko tyle, że wszystko jest rewelacyjne, rozporki się sprawdziły i zobaczcie, przecież nawet nie widać mi nóg ani niczego. Sukienka naprawdę układa się fantastycznie. Jedyne co, to niestety nie wiem dlaczego dzisiaj mam wyjątkowo spuchnięte nogi, może mnie jeszcze, wiecie, troszeczkę sfolguję, ale dzisiaj coś wyjątkowo te baletki wyglądają tak średnio, ale na szczęście mam tą koronkę, więc tego nie widać, bo oczywiście w najważniejszym dniu muszę mieć spuchnięte stopy, wiecie, to jest zawsze takie szczęście, ale dobrze, że to tylko to, słuchajcie. I w ogóle mam opaskę do włosów, taką, którą zazwyczaj używam tylko do malowania, bo tą czarną już sobie spakowałam na jutro do walizki i dzisiaj rano mówię o kurkę, no dobra, no to biorę tą opaskę, bo tylko chciałam zebrać włosy, żeby jakoś wyglądać, bo są rozczesane, przeczesane i tylko zebrane na opaskę, bo po co miałam cokolwiek z nimi robić, jak zaraz, wiecie, za ile? Za 2 godziny pani fryzjerka mnie, nie no za 3, pani fryzjerka będzie mnie czesać, więc to nie miałoby większego sensu, słuchajcie. Dlatego też właśnie zebrałam się tak na szybko. I teraz właśnie mam troszeczkę czasu dla siebie, ale zaraz pójdę tam na salę, bo makijaż i fryzura jest na takiej specjalnej sali konferencyjnej, tam też są takie wielkie lustra. I pójdę tam, bo muszę poukładać sobie w torebce, bo wczoraj było wieczorem tylko wrzucane wszystko na szybko, bo mam nową torebkę na wesele, pasującą do butów. Dodatkowo też muszę podłączyć ten aparat, bo wczoraj nagrywałam i dzisiaj też nagrywam i jeszcze, wiecie, go nie ładowałam, a kurczę, no nie chciałabym, żeby potem, wiecie, będzie szaleństwo, bo będziemy szli do kościoła, to nie wiem, czy przed kościołem się chwilkę nagram. Potem po kościele przyjdziemy tutaj szybko, przed gośćmi, mam nadzieję, więc też się do Was odezwę po mszy i nie chciałabym, żeby po prostu mi baterii zbrakło, a teraz będę siedzieć kilka godzin, nic nie robić, więc po prostu on się naładuje. Jak będę miała zrobiony makijaż, to też się Wam pokażę, jak wyglądam, potem po fryzurze też się Wam pokażę i wtedy Martyna mi nagrywa rolkę i lecimy pod kościół. W sumie przed kościołem nie będę się do Was wiecie, odzywać. I też lecimy już szybciej, ponieważ będziemy z Martyną nagrywać dekorację w kościele, zanim się zejdą goście, słuchajcie. Bo nie chciałabym też nikogo, Tutaj ująć na właśnie przybitkach. Dlatego proszę nie zdziwcie się, że przybitki właśnie nagrywam, kiedy są puste przestrzenie, bo szanuję prywatność, słuchajcie, czy gości mojej siostry, czy gości jej narzeczonego. Dlatego właśnie nie będzie raczej jakichś przybitek z sali, ewentualnie na naszym stole, wiecie, albo gdzieś tam w rogu, bo nie będę nagrywać wśród ludzi, bo wiecie, no szanuję prywatność najzwyczajniej w świecie. I dzisiaj mam dwie kamerki, bo tutaj nagrywam moim soniaczem, a tutaj mam ten stary DJI Osmo i powiem Wam, że tutaj też się powoli gimbal psuje, bo jak nagrywałam te przybitki stołów, to uciekała mi kamera do góry, nie wiem dlaczego, ale to nieistotne.
3 hours later.
Jak widzicie, jestem już gotowa. Myślałam, że będę miała przerwę pomiędzy makijażem a fryzurą, ale troszeczkę pozmieniała się kolejność i teraz Martyna jest malowana, a ja już jestem, widzicie, cała ogarnięta. Mam zrobiony makijaż i tutaj pani makijażystka naprawdę się popisała. Zobaczcie, jaki jest fantastyczny. Jedyne co, to konturowanie jest takie bardzo delikatne, ale wydaje mi się, że pasuje. I stanę tak może bokiem, bo chciałabym Wam pokazać fryzurę. Mam nadzieję, że to będzie widać. Nie wiem, jak to będzie z oparciem, ale mam tutaj z tyłu loki i upięte i tu z przodu o, taki fajny puszczony kosmyk. Jestem niesamowicie zadowolona. Wydaje mi się, że wyglądam naprawdę pięknie. Jedyne co, to mam przyczepione kępki. Nie wiem, czy zwrócicie uwagę, mam na końcach różowe kępki i nigdy nie miałam przyczepionych kępek, ani sztucznych rzęs. Na razie widzę tylko rzęsy. Tutaj zarówno pani fryzjerka, jak i pani makijażystka mówiły mi, że się przyzwyczaję. Na razie mam trochę ograniczone pole widzenia, ale podoba mi się efekt w kamerze. Naprawdę jest fenomenalny i mam nadzieję, że ten makijaż utrzyma mi się do rana, ale jest naprawdę zrobiony perfekcyjnie i widzicie, on się lekko świeci, ale to jest właśnie taki zamierzony, lekki glow. To nie jest, wiecie, nic przetłuszczającego się. Jest puder matujący, jest mgiełka utrwalająca, a w ogóle cienie, które mam na oczach, to są, słuchajcie, cienie z Hudy, z Bobbi Brown, więc taki miks, a jak wiecie, ja kocham cienie z Hudy i mam pewność, że po prostu te cienie mi się utrzymają, więc nic czym się tutaj nie przejmuję. Jedyny minus jest taki, że kurczę, restauracja jest otwarta w hotelu później, a myśmy zjedli chyba śniadanie przed 8, więc sobie zamówiłam przed chwilką, znaczy godzinę temu, zamówiłam z Glovo jedzenie i niedługo ma przyjść. Ja akurat wziąłam sobie frytki i po prostu zjem sobie frytki z surówką z marchewki. Moja siostra zamówiła sobie surówkę, tą sałatkę z kurczakiem, bo tak naprawdę zanim będzie obiad, to będzie jakaś 18, 19, więc boimy się, że po prostu o tej 8 to byśmy popadały z głodu, ale no teraz właśnie dlatego wyszłam, czekam sobie na jedzonko I zaraz będziemy jeść. Też chcemy z Martyną w miarę szybko wyjść. I wiecie co, są tak niesamowite korki w obie strony. Tutaj ulica, bo ten hotel jest położony przy drodze na Hel. Jak jedziecie w Redzie i skręcacie na Hel, to właśnie na rogu stoi ten hotel. Słuchajcie, ta cała droga na Hel jest zakorkowana w obie strony. I jest po prostu istna masakra. Dlatego cieszę się, że przyjechaliśmy, cieszę się, że już nie musimy się nigdzie ruszać, tylko wiecie, będziemy tutaj i niczym się nie przejmujemy. A, jeszcze nie widzieliście torebki, bo mam nową torebkę, ale Martyna już ją widziała i mówiła, że jest świetna, a ją kupiłam za jakieś 30-40 zł w Sinsay, więc super. I mam nadzieję, że moje stopy też troszkę odpoczną do tego czasu. Ale powiem Wam, że to było bardzo przyjemne uczucie. Byłam dwa razy malowana przez moje koleżanki, raz na wieczór panieński mojej koleżanki Ani, którą znacie, i raz na moją 30, to Ewelina, moja koleżanka, mnie malowała. Natomiast przez profesjonalistkę nie byłam i siostra mnie namówiła i powiem Wam, że jestem zadowolona. Fakt, ja bym sobie zrobiła ładny makijaż, nie powiem, ale co profesjonalistka, to profesjonalistka i ślub siostry jest raz w życiu, dlatego pomyślałam, że to będzie dobra okazja i zgodziłam się. I słuchajcie, ja za ten makijaż zapłaciłam 200 zł, a uważam, że jest warty naprawdę dużo więcej, bo wygląda wprost rewelacyjnie. Baczcie, małe cięcie, ale pan młody przyjechał, musiałam też powiedzieć, że to ja tutaj jestem, bo pewnie zaraz pójdę pokazać, gdzie są pokoje, bo dostaliśmy już pokoje, mamy na trzecim piętrze, więc też będzie bardzo wygodnie. Ale wracając do tematu kościoła, byłam zaskoczona, byłam na tylu ślubach, słuchajcie, i ja byłam przekonana, że świadkowie siedzą w ławkach, a okazało się, że będę siedzieć na środku. Co nie będę ukrywać, troszeczkę mnie zestresowało, ale dam radę, wiecie, nie przejmuję się za bardzo. Mimo wszystko dopiero chyba jak właśnie usłyszałam w kościele, że będę siedzieć na środku, tak poczułam powagę tej sytuacji i poczułam wagę właśnie tej roli świadkowej. Też dzisiaj pomogłam siostrze jak mogłam i jak powiedziała, że właśnie potrzebuję coś zjeść, to szybko, wiecie, zamówiłam jedzonko, zaraz jej zaniosę i staram się jak mogę. Nie będę ukrywać, że ta drobna kontuzja ręki mi w tym nie pomaga, wiecie. A, właśnie możecie zobaczyć, jak one świetnie pasują do tej sukienki. W ogóle Natalia, dziękuję Ci za zrobienie tych paznokci, są genialne. I wiecie, ta kontuzja ręki lekko mnie ogranicza, ale na szczęście daje radę ze wszystkim. Ba, Martyna nawet się kiedyś śmiała, że ten aparat jest ciężki, tak? I dlaczego chcę zamienić Osmo Pocketa na cięższy aparat, tym bardziej ze statywem. A ja, słuchajcie, nawet z lekko przysiloną ręką jestem w stanie go podnieść, więc jest naprawdę dobrze. Jednak rehabilitacja to rehabilitacja, co wyćwiczone mięśnie to wyćwiczone i nawet kiedy mam lekko, wiecie, przesiloną tą rękę, to daję radę sobie w miarę ze wszystkim. I z jedynym, z czego nie dam sobie rady, to przycisk w windzie, ponieważ nie wziąłam sobie swojego selfie sticku do Wiecie, iPhone'a, gdyż stwierdziłam, że mi niepotrzebny, bo Martyna mi może nagrać właśnie TikToka, a mówi, nie będę brała do torebki, wiecie, nie chcę mieć za dużo w torbie, bo ja też kupiłam specjalnie większą torebkę, że jak moja siostra będzie chciała coś rzucić, telefon czy cokolwiek, to po prostu wyrzuci do mojej torby. I wiecie, co było najzabawniejsze w tym układzie? Że ja próbowałam włączyć przycisk w windzie, bo malujemy się na pierwszym piętrze statywem od tego aparatu, ale to jest dość ciężkie, nie byłam w stanie tak wysoko tego statywu podnieść. To była jedyna rzecz, która mnie pokonała w ciągu ostatnich kilku dni. Jesteśmy już po ceremonii ślubnej, my z Martyną właśnie dotarłyśmy na salę i teraz czekamy, jak państwo młodzi zajadą i będą życzenia, więc mam chwilkę, żeby się do Was odezwać, bo akurat jest taka organizacja, że życzenia dla młodej pary są na sali właśnie tutaj weselnej i powiem Wam, że niestety zawiodłam, ale nie dałam rady nagrać przybitek z kościoła, ponieważ dotarłyśmy z Martyną w pół do czwartej, bo msza była na godzinę czwartą, na plac kościelny. Okazało się, że cała rodzina i praktycznie wszyscy goście już byli obecni na placu i pochłonęły mnie obowiązki świadkowej. Było co chwilę Magda to, Magda tamto, wszyscy mieli do mnie milion pytań i musiałam wszystko ogarnąć. Jeszcze był tam drobny problem techniczny z jedną z chorych osób, więc dużo się działo, ale msza była przepiękna. Z tego miejsca chciałabym księdza bardzo serdecznie <laughs> pozdrowić, jeżeli kiedykolwiek to obejrzy. Kazanie było przepiękne, msza była krótka, bo niecałą godzinę, ale przepiękna i moja siostra całą mszę po prostu wyglądało kwitnąco, słuchajcie, olśniewająco. Uśmiechali się całą, wiecie, całą mszę z mężem, tak już mogę powiedzieć, z mężem. I to było naprawdę niesamowity widok. Kościół był prawie cały pełny. Jak zaczęły się brawa po przysiędze, to aż kościół wiwotował. Wszyscy byli bardzo szczęśliwi i ja się cieszę, że wreszcie wszystko się udało, wiecie, nie było żadnych komplikacji, bo wy wiecie tylko część historii, ale przy tym ślubem było tyle komplikacji, tyle problemów tam się zwaliło, że naprawdę ja dwoiłam się, truiłam, żeby pomagać. Niestety przy większości spraw nie mogłam pomóc, czułam się bardzo bezradna, ale cieszę się, że właśnie mają taką nagrodę w postaci pięknego dnia, bo pogoda jest przepiękna, jest gorąco, pięknie, słonecznie, goście dopisali, wszyscy się cieszą, świętują, wszyscy wyglądają pięknie, oprócz mojej siostry, która zgarnia milion komplementów, ja również zgarniam komplementy, że pięknie wyglądam, co jest przemiłe, ale to nie dzisiaj na mnie powinni się osoby koncentrować, tylko właśnie na mojej siostrze. Martyna jest świetną towarzyszką na weselu, już też właśnie gadałyśmy z Alą. Niestety Martyna, jako moja osoba towarzysząca, siedzi przy stole państwa młodych, natomiast Ala siedzi tam z naszymi znajomymi. Wybaczcie, ale niestety chyba alergia mi łapie i mi oko łzawi, więc staram się tak delikatnie wycierać, żeby nie rozwalić sobie makijażu. Więc ja już wiem układ, gdzie kto siedzi i Zaraz jak nagram ten klip, pójdę się przywitać z rodziną, bo słuchajcie, nawet pod kościołem było tylko cześć, cześć, cześć i tyle, nie było, po prostu było to Magda, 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 Magda i było śmiesznie. Jeszcze po wszystkim ja musiałam podpisać, bo właśnie wszyscy poszli podpisać do zakrystii, a że nasza zakrystia jest niedostosowana, to ksiądz później do mnie wyszedł tam od boku i ja podpisywałam akty. I wtedy dostałam takie, wiecie, dokumenty dla państwa młodych i dostałam pamiątkę taką od księdza, od parafii. I okazało się, że państwo młodzi już siedli do auta, no mówię, dobra, i przyniosłam to do sali, teraz przekazałam mamie, za chwilkę nie odbiorę i dam siostrze. Ale powiem wam, że wow, oficjalnie mam szwagra i bardzo się z tego cieszę. Ze szwagrem dogaduję się świetnie, mam nadzieję, że lubi mnie tak samo jak ja, bo podejrzewam, że tak, bo już trochę różnych dziwnych sytuacji, wiecie, takich nie do końca komfortowych przeżyliśmy i wszystko było super, więc mogę powiedzieć, że moja siostra ma naprawdę dobry gust do ludzi i wybrała sobie fantastycznego męża, a on wybrał sobie fantastyczną żonę. I bardzo się cieszę, nawet nie macie pojęcia. I nawet przed samym w ogóle ślubem, jak już wychodziłam z kościoła, wiecie, że zaczęłam się denerwować. Nawet siostra się śmiała, że ona się nie denerwuje, a ja się zaczęłam denerwować i to było takie trochę niesamowite, ale cieszę się. O, słyszę. W ogóle moja siostra do ślubu jechała czerwonym Mustangiem. Taki sobie samochód zażyczyła. Wiecie, każdy wybiera co chce, prawda? I była mega zadowolona, że właśnie takie auto, bo kocha kolor czerwony, jak wiecie, i po prostu widziałam, jakie się oczy świeciły od rana. Najlepsze było to, że po makijażu i fryzurze zostałyśmy sobie same właśnie w tym pokoju, gdzie się przygotowałyśmy tak na 15 minut, więc jeszcze sobie pogadałyśmy od serducha, zrobiłyśmy sobie zdjęcia, wiecie, taki naprawdę super czas i naprawdę wow, ten dzień to jest jak jakaś bajka, naprawdę po tym wszystkim, co się wydarzyło, jest przepięknie i kurczę, chyba muszę uciekać, bo zaraz będą życzenia, ale odezwę się do Was pewnie jakoś po obiedzie. Dzisiaj noc jest długa, więc na pewno będę Wam relacjonować w tym vlogu całe wesele. Ale fajne mam oświetlenie, słuchajcie, jest teraz około godziny 22:30, jesteśmy już po torcie i mam takie jedno spostrzeżenie, że słuchajcie, zupełnie inaczej jest być gościem na weselu, a zupełnie inaczej jest być świadkową. Ja w ogóle nie mam czasu na nic. Przed wyjściem do kościoła nagrałam TikToka, wiecie, rolkę i właśnie shortsa i słuchajcie, ja jeszcze go nie zmontowałam. Myślę, że teraz do tego usiądę. Ani go nie zmontowałam, chociaż miałam kilka prób, ani go nie opublikowałam, bo cały czas coś ogarniam, cały czas pomagam młodej parze, a to coś powiedzieć na kuchni, a to, nie wiem, załatwić klimatyzację, a to ktoś z gości czegoś potrzebuje, a to są jakieś zabawy, wiecie, i cały czas jest coś, więc to jest naprawdę niesamowite. Był pierwszy taniec, był tort i teraz mamy chwilkę wolnego, wiecie, jest jedzonko, dlatego pomyślałam, że wykorzystam tą chwilkę i się do Was odezwę. Wesele jak na razie jest naprawdę rewelacyjne, bawimy się świetnie. Wybaczcie, że zjadłam pomadkę, ale jadłam przed chwilką tort. Tort był kawowy i był naprawdę przepyszny, smakował mi niesamowicie.
Ja nawet nie mam czasu, słuchajcie, szaleć na parkiecie, a tylko jak usłyszałam ale jazz, to biegłam na parkiet, bo jak wiecie, kocham muzykę Sanah, więc poleciałam tańczyć, a tak też zajmuję się, słuchajcie, moimi dziadkami, bo moi dziadkowie są naprawdę w sędziwym wieku. Dziadek i babcia mają 89 lat, a druga babcia ma 86, więc często chodzę właśnie do stolików dziadków, pytam się, czy wszystko jest w porządku, czy dobrze się czują. Cały czas mam ręce pełne roboty. Najśmieszniejsza sytuacja była taka, że poszliśmy sobie z dziewczynami na chwilkę zrobić zdjęcia na trasie, póki było jasno. I później właśnie mówiłam, że okej, to ja idę poszukać osoby, która nam zrobi zdjęcia i słuchajcie, nie wróciłam przez chyba 30 minut. Przeprosiłam, że wybaczcie, że tyle czekałyście. To jest super, że mam naprawdę świetne koleżanki, to właśnie była Ala i Martyna, ale Martyna jest bardzo wyrozumiała i rozumie moją funkcję na weselu i kurczę, nie przeszkadza jej, jak na przykład zostawiam na pół godziny, ale teraz właśnie siedziałyśmy 2 godziny, się nagadałyśmy, najadłyśmy pysznych rzeczy, więc no, jest naprawdę świetnie. Jedyne, co założyłam, to to, że zapominam pić i Martyna mi przy tym pilnuje, żebym po prostu dużo piła, bo czasami przesadzam i nie piję, a to nie jest, słuchajcie, dobre. To naprawdę nie jest dobre, ale też na sali jest bardzo gorąco. Mam nadzieję, że uda się skręcić tą klimatyzację. Jest po pierwszej w nocy, jest już po oczepinach. Mam nadzieję, że tutaj będzie mnie w miarę dobrze słuchać, bo jestem blisko sali. I słuchajcie, na oczepinach były różne zabawy, jak na przykład znalezienie garderoby oraz kilka innych pytania, ale mi się najbardziej spodobał walc, który trzeba było wykupować. Polegało to na tym, że jeżeli ktoś chciał zatańczyć, to rzucał jakieś drobniaki i po prostu tańczył z państwem młodym, z paną albo z panem młodym i ktoś, kto rzucił następny, to odbijał po prostu pana lub panią młodą, tego kogo chciał, bo to nie musiało być, że kobieta, wiecie, musi tańczyć z mężczyzną, nie, niekoniecznie, jak to wolał, a my jako świadkowie, czyli ja i znajome właśnie mojej siostry i jej męża, jejku, to musiała się przyzwyczaić to mówić, słuchajcie, trzymaliśmy koszyki właśnie na te drobniaki i powiem wam, że ta zabawa była świetna, ludzie się naprawdę świetnie bawili, a ja po prostu fantastycznie, wiecie, robiłam za trzymacz, <laughs> się śmieję oczywiście, mam nadzieję, że macie to, wiecie, z takim lekkim dystansem, ale ja właśnie trzymałam ten koszyczek i powiem wam, że czułam się świetnie, bo w tej funkcji mogłam się sprawdzić rewelacyjnie. Były też podziękowania dla rodziców wcześniej i powiem wam, że naprawdę super. Jestem też pod wrażeniem, bo moi dziadkowie wytrzymali aż do właśnie oczepin i przed chwilką poszli, dlatego właśnie poszłam ich odprowadzić i się od razu do was odezwałam. Natomiast moja druga babcia jeszcze siedzi. Jestem bardzo ciekawa, do której będzie w stanie. Ja w ogóle byłam pewna, że dziadkowie zwiną się około 22. Trzymali aż do właśnie tej pierwszej, do oczepin. Mówili, że w ogóle w życiu nie widzieli takiej zabawy, więc fajnie, bo sobie właśnie zostały im postawione krzesełka blisko parkietu, usiedli sobie spokojnie i oglądali wszystkie zabawy.
I powiem Wam, że naprawdę było śmiesznie, było zabawnie i ogólnie jest naprawdę świetne towarzystwo, jeżeli chodzi o wesele. I to nie to, że ja się chwalę czy coś. Wszystko jest rewelacyjne, goście są naprawdę fantastyczni. Wiecie, wszyscy zachowują się kulturalnie, bawią się fantastycznie, nie ma jakichś, wiecie, bujek, awantur, więc naprawdę towarzystwo jest rewelacyjne i wszyscy w ogóle się poznają. Wiecie, tak jest lepiej niż wszyscy zakładali, bo atmosfera jest po prostu rewelacyjna. Jedyny minus jest taki, że tam jest tak gorąco, że ja się śmieję, że ja tylko siedzę ze szklanką w ustach. Dobrze, że mam pomoc do toalety i mogę po prostu chodzić wtedy, kiedy mam taką potrzebę, bo powiem Wam, że normalnie ja w życiu tyle nie piłam, a jeszcze przez pół wesela nie miałam kiedy pić i teraz mój organizm odczuwa. Czuję tak spierzchnięte wargi, że teraz jak skończę to nagrywać, to na pewno idę dalej pić, bo po prostu jest masakrycznie. Ale poza tym, no mówię, przydałaby się tylko po prostu mocniejsza klimatyzacja. W ogóle obsługa wesela jest też bardzo fajna, jedzenie jest przepyszne. Były rybki i ja się śmiałam, że obiad zjadłam, wiadomo, ale było z mięsem, więc tak wiecie, okej, ale jak potem podano ryby, to wiecie co, ja po prostu przepadłam. Każdej rybki musiałam spróbować. Ja nie jestem właśnie tortowa, ciastowa, ale rybkę to musiałam zjeść. I jestem naprawdę ukontentowana. Czekam tylko na śledziki. Mam nadzieję, że się doczekam i jestem ciekawa, do której będzie trwać wesele i jak długo goście dadzą radę. Ja nie ukrywam, <laughs> że jest po pierwszej i przez to, że spałam o 8 i jestem tak wykończona, bo ja naprawdę mam wrażenie, że tylko latam, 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 że po prostu najchętniej bym się położyła, ale oczywiście nie jest to możliwe. To będzie chyba najkrótszy ostatni klip w historii. Słuchajcie, jest po 4 rano, wesele się skończyło. Przyszliśmy już do pokojów hotelowych i ja marzę tylko o tym, żeby zmyć makijaż, ale boję się, że te kępki zajmą mi masę czasu, zanim je usunę, dlatego już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że podobała Wam się taka mikrorelacja. Mam nadzieję, że rozumiecie, dlaczego nie nagrywałam na sali czy na parkiecie. Chodzi o zwykłą ochronę prywatności. Mam nadzieję, że też będziecie czekać na kolejne filmy. Dziękuję wszystkim, którzy czekają na moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. I wybaczcie tą krótką końcówkę, ale jestem naprawdę niesamowicie zmęczona. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!